Cześć szwagry, pozdrawiam was. Cześć Antek, cześć szwagier. Piosenkę dedykuję dla was. Dzięki za ostatnie spotkanie, szwagier. Szwagier i Antek. Szwagier i Antek. My, szwagry, wiemy, jak walnąć flaszkę z rana. Wiemy, jak to zrobić, żeby Zośka nie widziała. To jest ta szwagierska krew. To jest ta szwagierska więź. My, szwagry, chcemy, aby Tadzik do nas wpadał. Chcemy, aby nas odwiedzał jak najczęściej z rana. To jest ta szwagierska krew. To jest ta szwagierska więź. Szwagry mają, czego nie ma nikt inny. Żarty, jaja i humor. Kanał Śmiechawa w internecie. I u szwagra nie powstydzą się. Do śmieszenia są stworzeni. Stałe teksty Antka są the best. Szwagrów nie da się zastąpić. Jeśli nie wierzysz, to kliknij i sprawdź. My, szwagry, wiemy, jak walnąć flaszkę z rana. Wiemy, jak to zrobić, żeby Zośka nie widziała. To jest ta szwagierska krew. To jest ta szwagierska więź. My, szwagry, chcemy, aby Tadzik do nas wpadał. Chcemy, aby nas odwiedzał jak najczęściej z rana. To jest ta szwagierska krew. To jest ta szwagierska więź. Bo szwagierskie jest najlepsze, jest najlepsze, jest. Bo u szwagra jest najlepsze, jest najlepsze, jest. Bo Śmiechawa jest najlepsza, jest najlepsza, jest. Bo Antek jest najlepszy, jest najlepszy, jest. W głowach mają, czego nie ma nikt inny. Lajki lecą z wielu strata stron. Tu, tu dobry shot i dobre filmiki. Szukaj u nas, żeby pośmiać się. Nasi znajomi nie mają żadnych kompleksów, bo są tacy sami jak my. A jak chcesz się znowu zabawić, na Śmiechawę zapraszam więc. My, szwagry, wiemy, jak walnąć flaszkę z rana. Wiemy, jak to zrobić, żeby Zośka nie widziała. To jest ta szwagierska krew. To jest ta szwagierska więź. My, szwagry, chcemy, aby Tadzik do nas wpadał. Chcemy, aby nas odwiedzał jak najczęściej z rana. To jest ta szwagierska krew. To jest ta szwagierska więź.